Teraz będzie ten e, Rainbow. Mam nadzieję, że tutaj przyjdziecie to. Przynajmniej do pięćdziesiątego. Będziecie coś gonić. No to chyba jak wszędzie, wszędzie, nie? Szukam teraz klocków. Klo- Dziwny świat. Klocków mam szukać? Czego mam szukać? Czy zrobię streama ze Stray kiedyś? Tak, tak, tak. Był już stream ze Stray jeden, e, ale będzie, bo chcę tę grę skończyć na live'ach, więc Stray będzie. Myślę, że w niedzielę nawet. Pudełka, pudełka używaj, kiedy Blue cię zobaczy. Okej. Dobra, czyli mam generalnie uciekać, tak? Welcome. Siema. O, przetłumaczył. Potrzebuję twojej pomocy. Jasne. U D C... Kurde, jaki długi wstęp. Moje bloki się przewróciły, dobra. I co chcesz, żebym zrobił? Wszystko, co musisz zrobić, to jest znaleźć i odłożyć. Okej. Powodzenia. Jasne, jasne. Dam radę. Ej, zajebiste jak Metal Gear Solid to nakładanie tego kartonu. Dobra. Tupu, tupu, tupu. Czyli tak, szukamy klocków, odkładamy je na miejsce. Okej, tutaj ktoś zdobył klocek. I co zrobić z tym klockiem? Ja na razie taki, taki trochę... Za... O, tu jest klocek. Jest klocek, którego nie wezmę, bo ktoś wziął. A tu mogę wejść? W dziurę? Okej. Ja na razie będę się trzymał grupy. Słyszę dźwięki. Stado kartonów idzie. <laughs> Znajdź klocki, zabierz je z powrotem do teatru. Okej, dobra, czyli po prostu szukamy klocków i, i je tam odkładamy. No dobra. To nie brzmi jak trudne zadanie. Nie wiem, ktoś nakłada ten karton, to ja nakładam. To chowamy się, co robimy? Co robimy, widzowie? Tu mamy to. Orange's Hideout. Tu nie wejdę. Dobra, wydupiamy chyba stąd, nie? Idziemy stąd, widzowie. O, teatr! I tu się zostawia... No właśnie, tu się zostawia te klocki. Ej, sporo już tych klocków w takim wypadku. Chyba jeszcze tylko jeden został, nie? Słyszę jakieś gulgotanie. Koniec? Widzowie, dałem z siebie wszystko tutaj. Zrobiłem co w mojej mocy. Co to za gówno? Dobra, ja idę za chmarą. I co? O, w dupę!
Pisaliście, że nie słyszy, więc ja się nie ruszam. Ja pierdzielę, proszę odejdź, zielony glucie. Dupa, kurde, bo on nas słyszy, nie? A z tej strony jest ten drugi, nie? Ile nas tutaj jest? Chyba piątka. Lipa trochę. Ja się już nie ruszam. Ja się już nie ruszam. Jak sponiewierał! Idź sobie. Nie, dlaczego ja? Ja się nie ruszałem! Kto mnie wydał? To jejku. O kurewa. Uciekamy. Dobra, szukamy tych, tych, tych klocków. Spoko, bo pierwszy raz jak grałem w Rainbow, to totalnie nic nie ogarniałem, po prostu biegałem bez celu. Teraz przynajmniej wiem, co robić, nie? Wiem, że mam szukać tych, tych, tych klocków. Może tutaj? Jeden już zaniosłem na szczęście. Nie wiem, biorąc pod uwagę, że wszyscy idą w tamtą stronę. Galaxy was found. O, ktoś zdechł. O, super. Udało się. Nawet dołożyłem swoją cegiełkę do tego, cieszę się. Teraz to żarcie, tak? Czy co tam ogarnialiśmy wcześniej. E, I teraz będzie jeszcze dodatkowo zielony, tak? A zielony to jak, jak to on nie widzi, tylko słyszy. Czemu wy w tych pudłach już siedzicie? O, o kurwa. O! Przeżyłem! Przeżyłem! Wleciałem mu w usta, ale przeżyłem. Okej. Żyję, widzowie. Cieszy mnie to niezmiernie. Ej, mamy osiem już paczek. To dobrze w sumie. O! Znalazłem. Super. czternaście na piętnaście. To ostatnia paczka. Tylko gdzie? Tu, tu, tu.
O w kurwy! Wombo combo z dwóch stron mi zrobili! No nie, z ostatnią paczką biegłem, zrobili mi takie czoko, wombo combo.